Dzień dobry. Na prośbę Pawła z Motokroniki nagramy teraz krótki filmik z naszej wyprawy na rajd koszaliński. Jest to pierwsza eliminacja rajdowych mistrzostw Polski Zachodniej w tym roku, która była przewidziana na maj. Niestety wyszło jak wyszło. Jedziemy wystartować tam Mitsubishi Lancerem Evo sześć, którego zobaczycie chwilę później. Kierowcą moim w tym razem będzie legenda pomorskich rajdów Stasiu Dyjak. Stasiu, powiedz coś.
Mówię coś, więc
To może kiedy, kiedy zacząłeś w ogóle swoją przygodę z rajdami?
no to już tak dawno było, że nie pamiętam tego dokładnie. Ale dosyć dawno, no z piętnaście lat temu się wydarzyło. Zawsze miałem jakieś ciągotki ku temu, ale jakoś tak się składało, że nigdy nie było funduszy. No a teraz, gdy tam sytuacja się trochę poprawiła, jakby chcę te swoje marzenia, może już w podeszłym wieku, co niektórych mówią na mnie dziadziuś, ale myślę, że jakoś tam sobie dajemy radę i grunt, że jest fajna atmosfera na takich rajdach i przyjemnie się na takie imprezy jeździ, to może to też powoduje to, że chcę jeździć i sam wiesz o tym, że to jest fajne i, i ciągnie ku, nas ku, ku temu, żebyśmy sobie tam jakoś te swoje e, jakieś pasje rozwijali.
Dokładnie, jakby co jest najważniejsze dla nas, to to, że to jest zabawa, tak? To jest nadal sport amatorski, co nie znaczy, że na niskim poziomie, bo auta, które przyjeżdżają, które wam pokażemy później, są naprawdę mocno podłubane. Auto, którym my będziemy jechać, również jest bardzo już mocno przygotowane. O nim pokażemy, pokazując samo auto, więc jesteśmy właśnie w drodze do Koszalina. Do zobaczenia później. Czas na tankowanie. Taki mamy zestawik. W końcu zobaczymy auto. Tam coś jakiś pan wkłada do tyłu mu. Nie wiem, co wkłada. Nie, ale tak z ciekawostek to tak naprawdę nie zawsze na rajdzie jest łatwo znaleźć paliwo do tego auta, ponieważ strojone jest na sto oktanów i na niczym innym nie chce jechać, więc czasami jest to wożenie baniaków z benzyną ze sobą. Stasiu, co lejesz? Czemu po aucie lejesz?
Przepraszam.
Wyjąłeś korek?
Przepraszam.
No właśnie.
Przepraszam.
No.
Poprawię.
Tak auto wygląda.
W pełni profesjonalnie przygotowane. Tak wygląda nasze biuro na jutro i pojutrze. Zasady bezpieczeństwa, klatka, kubły, pasy czteropunktowe i takie detale jak system gaśniczy, wyłącznik bezpieczeństwa prądowy. Wszystko, aby było lekkie, proszę bardzo, nie ma lipy. O tu właśnie o tych baniakach wspominałem, żeby potem nie szukać setki. Zawsze możemy ją sobie wziąć. Oczywiście na odcinek to wszystko musi być z auta wyjęte, żadnych luźnych rzeczy nie może być w samochodzie. Przód prezentuje się tak. Ja muszę powiedzieć, że auto akurat znam dość dobrze, nie w tym wydaniu, ponieważ wcześniej z Waldkiem Dziedzicem tym właśnie autem jeździliśmy. Dwukrotne wicemistrzostwo e, Polski Zachodniej w generalce mm, sezonu. Teraz tym autem jeździ Stasiu i będziemy próbować pojechać razem. Stasiu, coś byś o aucie opowiedział. Co to jest? Co to za Lanos?
Też bym chciał sam wiedzieć coś, żeby powiedzieć o nim. Ty pewnie więcej o nim wiesz niż ja. Po dzisiejszym dniu mogę coś więcej powiedzieć, ale dopiero po jutrzejszym, bo
Czyli, czyli będziemy opowiadać jutro po zapoznaniu. Wtedy coś więcej właściciel opowie. Ja mogę tylko powiedzieć, że jest to Lancer Evo sześć, e, dwulitrowe turbo. No tutaj, jeżeli chodzi o moc i moment, jest grubo, ale to może spróbujemy jakiś wykres załączyć. Cóż, no podtrzymanie, procedura startu, bardzo przyjemne, szybkie wozidło. Także jutro opowiemy troszkę więcej po zapoznaniu i po prawdopodobnie przejechanym w szybkim tempie prologu w mieście Koszalin. Dzień dobry, dzisiaj pogoda nas w ogóle nie rozpieszcza. Zapoznanie z trasą w deszczu, czyli nie wiemy, jakie warunki będą jutro, ale proszę bardzo, Stasiu z Warty gotowy, notatki są.
mów, mów, mówię coś, mówię coś, także
O właśnie. Stasiu, powiedz, co tu masz w tym samochodzie. Co to, co to jest tutaj, to takie, co cię ciąga tutaj takie?
yy, ogólnie to co?
No.
Hamulec ręczny.
A, hamulec. Proszę bardzo, tutaj takie przełączniczki od Antylag System, turbo, program dodatkowy, jeden, drugi, zapłon, tu awaryjny wyłącznik prądowy. Jakby ktoś nam musiał wyłączyć z zewnątrz, wystarczy pociągnąć tutaj. Kubły, klatka, system gaśniczy, kierowca, kierownica, auto.
Ciekawe, co to będzie. Mamy opony na suchą nawierzchnię. Będzie chyba ciekawie dość. Ale zobaczymy. Patrząc na to, jak to miękka jest ta mieszanka, to powinno dać radę, o ile woda nie będzie stała i żeby ją dało radę odprowadzić. A tak to w końcu to tylko zabawa. W aucie rajdowym nie jest super komfortowo, ani nie jest wcale cicho. Do tego jest mega gorąco. Na zewnątrz jest tak z dwadzieścia osiem stopni i pada, więc jest strasznie duszno. Stasiu cały płonie, ale jedzie. Właściwie jedziemy. Jesteśmy po zapoznaniu. Pierwszy odcinek, dramatyczne dziury, bardzo kręty, techniczny. Jeszcze mamy opis do poprawienia. Drugi odcinek z kolei mega, mega szybki, długie, proste do szykan, zakręty piątkowe, szóstkowe. Zobaczymy. Drugi odcinek bardzo nam pasuje, a ten pierwszy w sumie bardzo nam nie pasuje, ale tak zawsze jest. Są dwa odcinki przejeżdżane trzykrotnie. Teraz jedziemy umyć auto, okleić. Eee, właściwie potrzebujemy jeszcze zrobić badanie techniczne. Co my jeszcze potrzebujemy zrobić? O jest. To, a coś tam jeszcze potrzebujemy. A wiem, musimy się przeszkolić z procedur bezpieczeństwa na ten rok. Szkolenie jest ważne rok, więc co roku je trzeba powtarzać. Posłuchamy, jak wygląda procedura bezpieczeństwa, gdy coś się wydarzy. Odbierzemy certyfikaty. A teraz musimy się doczłapać do Koszalina. Bardzo komfortowo, miękkie fotele, skórzane, wentylowane, klima, radio, wszystko. To co, czekamy sobie w kolejeczce na prolog. Nie?
Mhm.
Wkurwia cię to widzę.
No. Bardzo.
To zdemontujemy to albo przesuniemy po, po prologu.
No.
Wasza minuta? Okej. No, lampki kurwa nie działa.
No i no.
Pięknie. Dobra, Stasiu.
Ile mam?
Jeszcze pół. trzydzieści.
dwadzieścia, piętnaście, dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziemy. Beczka od prawej pełna. Prawy cztery w dół. Prawy cztery w dół. Do nawrót lewy. Lewy nawrót za, zielo-, za żółtym, za żółtym lewy. Szykana od prawej do prawy dwa w dół. Prawy dwa w dół. pięćdziesiąt. Lewy nawrót za tą beczką. Prawy trzy pod górę. Do lewy nawrót. Za wyspą, za wyspą, tutaj, tu. Prawy cztery w dół. Do lewy nawrót za żółtym. Szykana od prawej, do prawy dwa w dół. Lewy nawrót. Za beczką. Prawy trzy pod górę. Do beczki od prawej. I do mety wpadamy tu, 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 tu. Tutaj, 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 dawaj, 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 dawaj. Dobra, już. Pięknie.
Kurwa, nie mam siły.
Widziałem.
Ale to pierun wariat.
Pierun wariat, kurwa.
Ja pierdolę. Miarę ten czas?
Dowiem się.
Odjedzie, bo tam jest raj.
Stój. Nie, kurwa, Stasiu, spokój.
Zawrócić.
Tam za tą betą się postaw, nie?
Minuta szesnaście i sześćdziesiąt trzy.
Dziękuję.
Dobry?
Dobry. Lista miał dwadzieścia dwa.
Możecie jechać. Do jutra.
Karta zostaje.
Tak.
To miał dwadzieścia dwa.
Do jutra. Lista miał dwadzieścia dwa.
Jedziesz, kurwa.
Jak temperatura?
W połowie.
Dobra, dawaj tędy go opierdolę. Opierdalaj go. Tam za betą se postaw. I se odsapniemy chwilę, co? Czy od razu na hotel jedziemy?
Może jedziemy, bo to już po nas to mało.
No niestety na dzisiaj koniec. Najprawdopodobniej puścił napęd, ujechaliśmy całe pięćdziesiąt metrów. I tak tutaj zostaniemy. Słabo, w chuj.